Monster Sanctuary, gra multiplatformowa, gra, która mi płaci za to, żeby się pojawiała na tym kanale. Dzień dobry, moi kochani, standardowo łapka w górę, komentarz mile widziany, możecie kliknąć w link podany w opisie, tylko kliknijcie, nic więcej. No i standardowo, słuchajcie, tak jak to ja zawsze wam dam tu jakiegoś robuxika, słuchajcie, między... Mogę być typkiem albo typeczką. O, dobra, będę typkiem. O mój Boże, o nie, ja muszę tak klikać, ale żal. Yeah, my name is Nubek. No w każdym razie, słuchajcie, piszcie swoje niki w komentarzach z Robloxa, no nie, i macie szansę zgarnąć małe pakieciki ode mnie, właśnie Robuxów, no nie, i musicie być w grupie The Kumple. Słuchajcie, a my zaczynamy. Możemy wybrać, uuu. Dobra, bierzemy wodnego bierzemy wilka. Go wilk, go wilk, lecimy z wilkiem. O mój Boże, to są jak Pokemony! A swoją drogą, moi kochani, jak to się nazywało? Jezu, muszę go nazwać. Wolf będziesz. No swoją drogą, słuchajcie, to nie jest tak, że ja wciskam wam tutaj jakieś... Że ja wciskam wam jakieś po prostu, prawda, słabe gry i tak dalej, bo ja na przykład lubię tego typu gry. Uuu, będzie fight! Ej, to jest... Jak to się nazywa? Ty, bez kitu to są jak Pokemony takie! Co jest? Halo, dobra, nie testowałem tego, przyznam się bez bicia, no nie? Ale bęk, mój wilku, atakujesz, nie? Ty, ale czy ty możesz przestać ten? Dobra, mamy ice, dobra, dobra, go, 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 tak, go, lecimy z tym, ej, uuu, ej, ale kozak, ty, gdyby to było lepszej grafice troszeczkę, chociaż pikselowa i spoko, mi to ona nie przeszkadza, no nie, okej, bo ty masz manę, rozumiem, dobra, i teraz go, bijemy ice tym, no nie, no to było słabe akurat, to bardzo słabe było, ajajaj, no weź nie bij mi wilka, no koleś, no, dobra, po prostu najzwyklej na świecie, pazurami, standardzik, i dziękuję Wiktory, no wiadomo, że ja mogłem wybrać. Uuu, continue, dobra, mam jakieś jajko, no nie, i expy dostaliśmy, tak jest. Ej, ja wykluwam jajko i ja dostałem slajma i to jest blob, dobra, będziesz blob się nazywał, bo nie chce mi się nic zmieniać tu, ale ja mam dwa pety teraz, ale kozak, ej, no i o to chodzi. Ej, ja mogę ich omijać? Mogę, ale pewnie nie powinienem. Ło, dobra, go, go, bijemy się, a teraz się zamieniło. Jest heal, dobra, Arcane Ball, go, atakuj go, mój slime bitch. No dobra, jakoś nie bijecie jakoś mega mocno, no nie, ale... O, 3 razy 60, dobra, 2 razy, dobra, go, standardowe ataki, po prostu standardowe ataki, myślę, że to jest dobry moment, motyw, no nie, proszę nie bić mojego slajma, zostaw bloba, no nie, co to jest? Co ten chłop, ej, a mój slime nie ma takich ataków.
Halo? Mój slime nie ma takich ataków. Czemu nie ma on takich ataków? Ja chcę, żeby on miał takie ataki. Halo? To jest niesprawiedliwe, no nie? No dobra, dobijmy go już. Pierwszy slime został pokonany, słuchajcie, moi mili, w ogóle co tam u was, piszcie w komentarzach, no nie? A użyjemy heala, no nie? Go healek, no i elegancko, i slime jest super, bo slime heala. Slime jest giga, giga kozak, bo może heala, czy nie? Co tam u was, moje misiaczki? Ja powiem wam, że teraz mam ostatnio dużo stresów, no nie? W sumie skoro możemy sobie porozmawiać, to porozmawiajmy sobie. Mam ostatnio troszeczkę stresów, ponieważ mam projekt życia teraz, powiem wam troszeczkę tak, że jest projekt życia, który będę realizował i nie mogę wam na razie powiedzieć, bo nie chcę zapeszyć, no nie? Ale projekt życia jest robionym i niedługo się dowiecie, na przykład na Instagramie możecie się dowiedzieć i tak dalej. Będziecie mogli się dowiedzieć, więc spoko chyba. Pewnie, czy ja dostanę jajko tutaj? Nie, nie dostałem jajka, no nie. Tutaj dostaliśmy expy bardzo dobrze. On sobie tutaj gada i... Ech, dobra, wskakuj. Io! Io! Ale ej, elementy parkoura. Dobra, możemy... Ło, czym ty jesteś? Dobra, go, z jakimś robakiem się bijemy, ja z jakimś roki. Dobra, start. Ej. Dobra, dawaj, dawaj, dobra. Arcane Bow. Dobra, Bolt, dobra, dobra, bijemy tą larwę. Ja nie wiem, co robi ta larwa, więc lepiej ją zabić jest, no nie? I myk pazurami, no i elegancko, jakieś kryty mogłyby wejść, no nie? Enemy barrier, chłop barierę. O nie, to jest jak ten metapod z tego, to jest jak metapod z ten SBUF Info. O! Dobra, dobra, ale niszczymy tego robala, robalu, weź giń, dziękuję, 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 udało się, ciężką pracą, no nie, dobra, i no, walnijmy tutaj, walnijmy tu lodem, bo skoro mamy naszego wilka, no nie, to on powinien, ej, fajna jest ta gierka nawet, słuchajcie, powiem wam, gdybym nie grał w coś innego teraz, no nie, to nawet bym był w stanie, kurde, cisnąć ją, tak, przejść ją faktycznie, ten, atak? Okej, ej, czy ja nie muszę używać magicznych? Okej, dobra, słuchajcie. Wow, a tak 3 razy 40, nie no, używamy. Mamy manę, to możemy używać tego na spokojnie wszystkiego. Myk, my, a już nie mamy many na nim. To nieważne, nie było tematu, ale teraz właśnie wygrywamy pojedynek. Dziękuję, dobranoc, victory, yeah. Drugi level, yeah, skill pointa dostałem, no nie, no oczywiście to dalej jest samouczek, słuchajcie. O mój Boże, słuchaj, i kozak, ej, wow. Wow, wow, ej, bo ja nie wiem, co ja tu wybrać. Ale fajne, dobra, okej, dobra, biorę to, biorę to, biorę healanie, jak będziemy używali tego, ej, fajne. Skrzyneczka, bierzemy skrzyneczkę, otworzyłem coś. To są walki trenerów, czy to już jest ten moment, w którym, a nie, dobra, myślałem.
Kolejna skrzyneczka! Kunaja dostałem! Halo, walczmy, walczmy, ty! Ty, mamy jakiegoś tego, gryfa, coś tam, gołębia, walczymy z gołębiem, słuchajcie. Dobra, my dobra, wolę zabić gołębia, szczerze mówiąc, najpierw. My, gołębiu! Ej, ale ile walnęliśmy? 50 całe, no i nieźle. Dobra, bo, o, dobrze, idealnie, bijecie tego, bo ja chcę tego lifesteala zobaczyć, nie? Więc no, ja chciałem tego lifesteala, no idealnego ziomeczka bijecie, o to chodzi. Dobra, panie ptaszorze, pan ginie. I teraz sprawdźmy tą wartość heala, no nie? Sprawdźmy, no i 15, no elegancko, kurde, no healek jest super pasywny, tak. Slime ma drugi poziom, no i o to chodzi, słuchajcie, slime ma ten, dobra, skille, pokażcie mi skille, nie? Co to? Uuu, ja tu mogę go nauczyć innych rzeczy, ulala, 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 słuchajcie. Dobra, weźmy to, słuchajcie, bierzemy deszczyk taki. Ale że ja mogę im dawać ten, ale że ja im mogę dawać jeszcze bronię dodatkowo. Co jest nie tak z tym? Co jest nie tak, że ja mogę im bronię dawać? Wow. I myk, skrzyneczka. Ej, czy to oznacza, że teraz wejdę tu, wezmę equipment, wezmę to i... Wow, dobra, ej, no elegancko, ej, to jest... Tego jeszcze nie było w sumie. Dwa ptasiory, jeden duży, drugi mały, no nie? Mamy teraz, okej, używamy, aj kurde, myślałem, że to jest AOE skill, uwielbiam też AOE takie. Ale że to aż tyle bije w ogóle? Wow! Wow, od groma to bije, nie? No patrzcie, jak on jest już martwy prawie ten ptasior, nie? Buff do ataku, nie rób tego, nie, nie, tylko nie slime'a, no nie bij tego slime'a, co ci slime zrobił? Powiedz mi, co ci ten slime zrobił, lamusie? No właśnie, kurde, kurde, nie zabiję ich. Ajajaj. Nie zabiję, to użyję na drugiego po prostu. Skoro pierwszego nie dobiję, to ten, a tego dobiję właśnie naszym wilczorem. No i dziękuję, dobranoc, panie ptak. Panie ptaszorze, proszę umrzeć sobie. Bardzo szybko pan sobie umarł, wygraliśmy, no i elegancko, small potion i dostaliśmy defense, okej, to jest do konsumpcji trzeciego poziomu jeszcze. Ej, co tu jest na dole, prócz skrzyneczki? Dobra, dostaliśmy koper, tam niestety nie pójdziemy. Trochę smutno, troszeczkę smutno, no nie, dobra, to możemy... No weź tam skocz. Ej, dostaliśmy Rocky Egg! Dostałem jajko nowe, słuchajcie, dobra, czekajcie, najpierw skill point. Dobra, ulepszmy sobie pazury, bo one są najlepsze w sumie, ale mamy, słuchajcie, mamy inwentory, mamy jajko, jasne, ja chcę haczować, dawać, dawać mi to. I mam tego Rockiego, tak, nazywasz się Rocky i Rocky Balboa będziesz. O tak, i ty trzeci poziom masz od razu, co jest? Co?
Ej, panie Rocky, pan dostanie to i pan dostanie to. Ej, jaki nam się tutaj ziomek robi w ogóle. W sensie trzeci poziom tego. Dobra, slime, sorry, jesteś taki mało istotny w tym momencie. Dostałem coś w ogóle i przeklikałem, nie powinienem tego przeklikiwać, nie? Dobra, sprawdzamy to. Ej, ja chcę to sprawdzić, nie? Ja chcę start combat i mam trzy zwierzaki, dobra, oczywiście standardowo, no nie? Bierzemy sobie ten deszczyk, żeby osłabić mu życie, no nie? I punche. Okay, dobra, myślałem, że troszeczkę lepiej tutaj bijecie, no ale... Nie, no i dobra, jesteś kozak jednak, jednak cię kocham, żartowałem. Nie zmieniaj się, Rocky Balboa, proszę. Nie bądź taki. Halo, co to są za niebieskie cośki? Dawaj je. Dawaj je, interact. U, ja jakiegoś teleporta tutaj mam. Ale kozak, nie? Dobra, dzięki. Bye, o, mogę coś kupić od ciebie, dzięki, słuchaj, gościu. Dawaj to, mana regeneracja, dawaj to. Dawaj to, dobra. Czy ja mogę ci sprzedać coś w ogóle? Halo, ja ci chcę coś sprzedać, dawaj, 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 sell. U, mogę. O mój Boże. Dobra, bierzemy dla ciebie to, słuchaj, kumpel, no nie? I tutaj weźmiemy, damy tobie mana regeneration, co nie? Tobie na przykład nie damy... Orba ci możemy dać w sumie. Bo ty chyba jesteś bardziej taki magiczny, tak mi się wydaje. I my lecimy sobie, openujemy Feniks coś tam, no nie? Tu możemy w ogóle mieć skrzynkę, złapać skrzynki, jeśli będziemy mieli podpalającego ziomeczka, ale nie mamy, bo tak to o, ten ziomek sobie stawia, jak to się nazywa, ten ziomek robi coś takiego, a ty robisz bąbelki, nie wiem, co mi to da, nie? Ale walczymy z trzema tymi, o, no nareszcie, to jest walka, to jest, o kurde. Dobra, myk, tym powinienem nałożyć jeszcze truciznę, gościo, pięknie. Mamy to, słuchajcie, dobra, oczywiście, no i teraz klepiemy pierwszego, ten ostatni będzie dostawał od trucizny, więc tutaj nie ma zbytnio czym się martwić. W sumie, no nie, i myk cię pazurami, no ale, a te damage piękny i to, dobra, to nie jest jakiś mega fenomenalny damage, jak 16, ale zawsze coś, słuchajcie, no nie, przestańcie mnie bić, co ja wam zrobiłem, punch combo. A czy wy możecie tego nie robić? Co ja wam zrobiłem, że wy mnie tak bijecie, panowie? Panowie i panie, no nie punchy. Dobra, sprzedam punchline taki tutaj leci, pyk, ale kurde, jakbym wiedział, że ja aż tak skrytuję, to ja bym wtedy po prostu, wiecie, uderzył tego pierwszego, nie? A tutaj no niestety nie. Zostawcie mojego slajmika, no proszę. Nie bądźcie tacy wredni, no. Come on, no. Co on wam zrobił? Co on wam zrobił? Zostawcie go, dlatego macie Arcane Bolta. Ta i w sumie to nic wam nie zrobiło za bardzo. Ale może on dobije. Dawaj, Rocky Balboa. Nie, Rocky Balboa jednak się zestrał i nic nie zrobił, niestety, ale czasem tak jest, moi widzowie, drodzy. Ale trucizna dobija, dlatego lubię truciznę czasami w grach, no nie, ale tylko czasami. Jeśli nie jest rzucana ona na mnie, to uwielbiam. Ale jak jest rzucana na mnie, to nie lubię jej. <laughs> Tak, to chyba jest sensowny argument, nie? Dlaczego jej nie lubię. Tak mi się wydaje, nie? 3 hity, pięknie wygraliśmy i co dostaniemy? Aha, dostaliśmy koton i 50 golda, no nie? Żadnego poziomu nie ma, szkoda. O, ty, jakiś kot tu jest, tej bijemy się z kotem jakimś, nie? Level 3, to jakiś koteł! Dobra, trzeba go uwalić jak najszybciej w sumie, tak mi się wydaje przynajmniej, więc go, bijemy kota, bijemy tego kota, nie? Ale kozak! Ty, ja nie sądziłem, że ten, dobra. Nawet nie dajmy mu ruchu nawet, okej? Bo ja się trochę go obawiam, ja się go trochę cykam, więc no, kryt 182, ile? Ile? Ej, no i kozak, słuchajcie, w ogóle jak ja jestem dzisiaj nieogarnięty, nie? Sorry, wybaczcie, kurde, widzowie. Ajajaj, wybaczcie dzisiaj, kurde. Dzisiaj tak wiecie, dzisiaj ogólnie miałem mieć taką przerwę z dzień wolny od nagrywania, bo kurde, ostatnio, no, słuchajcie, jeszcze ten montaż w ogóle lepszy wchodzi na kanał. No tutaj pewnie nie macie zbytnio tego montażu, bo mi się nie chciało chyba. Ale zobaczymy, zobaczymy. Znaczy wy już to widzieliście dawno, nie? Jeśli kliknęliście w ogóle w ten film, wiadomo. Ale wiecie jak to jest. Dobra, Arcane, bang, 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 bang. Dobra, go truciznę. Chociaż przeważnie na slimy to nie działało nigdy, ale tutaj działa. No ja nie mam pytań, ja nie mam pytań. Jak działa, to działa. To jest najważniejsze i istotne, nie? I myk, kończymy. Ej, dostanę jajko tego kota, proszę. Ja byłem grzeczny w tym roku. Proszę. Proszę. No nie, jednak nie dostałem, szkoda. Ale mamy level 4, słuchajcie. Mamy level 4, co za tym idzie, możemy na przykład... Mamy buff Gloria, co on robi? Spoko, ej, spoko opcja to jest na... Ej, biorę to w sumie, ej, lol. O, tu są dwa koty, bijemy się z dwoma kotami. Go, start, start, combat, dawaj. Go, lecimy, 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 lecimy. Slime shot, oczywiście, lecimy z trucizną małą na drugiego kota, bo będzie to dobre rozwiązanie i myk, dobra, zanim ty dasz innym to, czego nie powinieneś dać, no nie? I jeszcze pazur, no i pazurami bijemy, słuchajcie, no i... Halo, gdzie jest ten buff? Miałem dać buffa tym. Halo? Halo? Ile ty ile? I dobra, chwilę, ej, trochę tak skillo biją oni, nie? Tak w sumie. Jakby nie patrzeć, to troszeczkę biją, więc nie możemy im pozwolić bić więcej, no nie? Oczywiście bang punchem cię, no i pięknie, pięknie zdejmowany. Aha, dobra, czyli to jest jako skill osobny. Dobra, ja myślałem, że to przy ataku akurat tak robi, a tutaj... No, znaczy, no okej, buffy są istotne, jeśli masz postać, która tylko bufuje, no nie, no to jest spoko, no, ale tak wiecie, tak w sumie troszeczkę zawiedziony jestem, to tak delikatnie, delikatnie dosłownie jestem zawiedziony. Niestety, czasem tak jest, że się zawodzimy. Zawodzimy się czasem i nie ma co się oszukiwać, czasem tak jest, no nie? Nawet kryta nie wpuściłeś, Wilku, no. Ale moi kochani, to będzie na tyle w tym materiale. Ja wam dziękuję za uwagę, widzimy się w kolejnych, trzymajcie się, no i cześć, pa pa!